Africa people, oh! Późna noc zapada, wcześnie pora wstać. Jakaś mucha zabzyczała, nie chce dać mi spać. Chodzi mi po głowie i łaskocze w skroń. Zaraz ją załatwię, tylko znajdę broń. Krótki strach przed muchą, poleciała. Jest! Słyszę znów bzyczenie, klei się jak pies. Biega znów po nodze, krwawa męka ma. O za co te cierpienia, za co bestia ta? Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załatw tę spryciuchę.
Hi, Roger.
O, Jamajka!
Hi, Rafa.
Próbuję pogłaskać, oswoić ją,
Jak poczujesz mnie, ja
ale takie muchy to stresu rydwią. Nawiązuję dialog i mówię: mucho ma, no powiedz do cholery, za co męka ta. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załatw tę spryciuchę. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załatw tę spryciuchę. Muchę złap, złap za ogon muchę.
Wina.
Nie wino, nie, tylko jeszcze takiego.
To?
No.
A z bułką?
No, jakieś bułki, no.
Są tego.
Masz bułkę?
Tam, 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 widzisz stoisko? Masz bułki.
To tam daleko przez drogę.
Nie, nie, tutaj, nie, słuchaj.
No, Ty powiesz, że bo dobrze.
Słuchaj, nie, nie.
Rafał nie lubi jeść.
Tu kawałek do stołu. Czekaj, Ładziu. Tu kawałek do stołu idziesz, tam leżą bułki, tam leży nóż. Wszystkie urządzenia do tego i jak masz bułeczkę i talerzyk możesz wrócić.
Pilnuj go.
Nie bój nic.
I'm recording that. Hi Rob, I'm filming.
I got a problem with mine. Yeah, I can't. If I do running.
Okay, we haven't got a cake for, we haven't got a candle for him, so he's going to have to have that. Okay?
Okay.
I can switch it off. Birthday to you! I didn't have any candles.
Happy birthday to you!
Happy birthday, dear Rafał! Happy birthday to you! Teraz musisz wydmuchać. 1, 2, 3. I'll bring the knife, you can cut it.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
What does that mean? Nigdy nie zabraknie.
O, gdzie ty mu dajesz to?
Ścinaj, Kasia.
Tak żeby jeszcze raz nie nerwuj.
Niech pod stołem zaśnie. O, piorun.
A co to za świeczka?
Ready? A musi delikatnie to zrobić, wiesz.
Ej, Raf, ja mam chainsaw, jak chcesz.
O, ty.
Hey, very nice.
Dobra.
Okay, stop filming.
Teraz musi wszystko rozdać wszystkim. I'll go put the kettle on.
Każdy sobie weźmie to, co chce.
That's a good idea.
Dalej musisz pracować, wiesz?
Hang on, hang on.
Nie, no pierwsze drinki dawałem, nie? No ja wiem, a później mówiłem, że samoobsługa jest.
Rafa, jeszcze raz ścinaj.
Złap za ogon muchę.
Oh, very nice. Okay.
Za tę spryciuchę. O, Jamajka, Próbuję pogłaskać, by oswoić ją. Ale takie muchy to z tresury drwią. Nawiązuję dialog i mówię: mucho ma, no powiedz, do cholery, za co męka ta. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załap tę spryciuchę. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załap tę spryciuchę. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załap tę spryciuchę. Muchę złap, złap za ogon muchę. Muchę złap, załap tę spryciuchę.
Ej, Ziutek, no co jest z tobą? Czekamy tylko na ciebie. Bierz flaszki i idziemy. A gdzie Stasiek?
A nie wiem, gdzie ta łajza polazła.
No dawaj, bez niego zaczynamy. No dawaj już. Chłopaki, dawaj tak. Jedziemy, jedziemy.